Dzień dobry, tym razem będziemy próbowali zerwać pewien sojusz. Aczkolwiek gówno nam zapewne z tego wyjdzie.
Carl's burned a shitty nuisance explosion.
Poczekajmy, aż zjawi się tu przedstawiciel Legionu. Jesteś, więc teraz zrobimy sobie save'a i spróbujemy cię sprowokować, panie Karl, i drwić.
I've been warned about you. You are perilously close to making an enemy of Caesar, and that is not wise.
Ciekawi mnie, czemu nie ubiegasz się o członkostwo u Wielkich Chanów na znak lojalności.
Join? Oh, no, I simply couldn't. That is, I'm not worthy of such an honor.
Ale z pewnością wojownik służby Legionu poradzi sobie z każdym czempionem dzikusów.
Of course I am. That is to say, Caesar has many fine warriors, and I wouldn't wish to compare them to the Great Khans.
Bo wiesz, że i tak daliby ciała?
Enough! How dare you compare Caesar's finest to this tribe of savages? The mightiest Great Khan is scarcely a
Oj, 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 podpadłeś.
The burned man would leave their mightiest.
Oj, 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 podpadłeś, Papa Han siedzi obok.
I would.
Interesująca opinia, Karol. Ciekawe, co powie na to Papa Han.
You motherless bastard. You'll pay for this.
Great Khans, drive Caesar's dog out of our camp.
Over here!
If he's too slow to flee, kill him.
<laughs> Pogadajmy teraz z Papą Hanem.
Papa says cut off the head and the snake will die. I guess the chairman's days are numbered.
Pogadajmy teraz z Papą Hanem Sable.
You've been doing good things for us. Don't think I haven't noticed. What can I do for you?
Może mi opowiedzieć o swoich ludziach. Tak, tak, tak. Przedstawić skróconą wersję. Co to było? Bitter Springs. Aha.
Farewell.
Czyli zabicie tego nic nie pomogło, Karla. Aczkolwiek go wyeliminowałem. Jeden legionowy śmieć mniej, to zawsze postęp. Tylko że to nie skłania tego do zerwania sojuszu. O mój papo. Mapa okolicy. Mapa świata. Czyżby tutaj był jakiś NPC do pogadania?
Mr. House isn't a man to be.
Nie, tutaj jest dwóch NPC do pogadania.
Watch yourself.
Zobaczmy, czy da się to zrobić bez pojawienia się na terytorium Legionu. Wielki Han, Wielki Han, Wielki Han, Weronika.
Z tobą mam nową opcję dialogową.
It's good to have you.
Chcę porozmawiać o pakcie Wielkich Chanów i Cezara.
What do you want to know?
I powtórz, co mam zrobić, by przekonać papę.
Papa can be a stubborn man, but he's not a tyrant. If you...
Przemyślę to, ale póki co mam inne pytania.
Until next time. Papa says cut off the head and the snake will die. I guess the chairman's days are numbered.
Gdzie mam się udać na mapie świata? Tylko wy nie mówcie... A, tu jest obóz Wielkich Chanów. Koło Good Springs. Spoko, więc tam skoczmy teraz. Do tamtego obozu Wielkich Chanów i spróbujmy pogadać. Może to się uda, pomimo że mam stosunki z Legionem dupne. Może tego questu nie zrypałem wcale, a wcale. I tylko mi się wydaje, że zrypałem. Przy okazji będziemy mogli złożyć Legionowi pewną niemiłą wizytę. O ile oczywiście przeżyjemy. I czemu ja umarłem właśnie teraz? Ech. Dobra, na cmentarz Good Springs i do obozu Wielkich i do tego obozu Wielkich Chanów się udamy. Pogadamy tam z odpowiednią osobą i myślę, że to jest do zrobienia. Będzie co prawda ciężkie, bo w Legionie będą wszyscy do mnie strzelać, ale jak na moje wykonalne. Dobra, tutaj widzę, że te potworki, ale to nimi już się nie musimy przejmować. Gigantyczne radskorpionki, jak ja was lubię. Po 50 expów każdy. Odsuń się.
Dobra. O, jeszcze jeden. Dobra. To już było chyba na tyle. Musimy jakoś obejść te wzgórza. Spróbuję tędy. Bo obóz Wielkich Chanów widzę niedaleko, tylko że tutaj były te radskorpiony. Olbrzymie, więc raczej ciężko było mi się tam dostać. Czemu ja idę na kuckach zamiast normalnie iść jak człowiek? Dobra, kolejne dwa. Dobra, czy tutaj można wyjść? Nie, już widzę, że nie można wyjść. Będę krążył, natknę się na Kazadory, na zapewne w czasie tego Ananbasis, natknę się na szpony śmierci, ogólnie natknę się na wszystko to złe.
Trouble.
I trouble, wiesz, co jest problemem? Wiedziałem, natknę się na Kazadory. Kurwa. Jeszcze się zablokuję w teksturze. No, by i was popiździło. Jeszcze raz, tym razem od południa spróbujemy. O, tam już widzę jakiś budynek, więc chyba ten pomysł był lepszy. Żeby od tej strony to próbować obejść i tam się bynajmniej nie wpierdzielać. Tutaj, tu się zakręci i się trafi. To będzie tutaj jest krzyż i chyba jakiś kościółek, który byście postawili. A nie, to jest pomnik Yangtze. Czy jak zwał, tak zwał. Od razu sobie sprawdzę, co tu jest, czy jest tutaj cokolwiek ciekawego. Skrzynka na amunicję, czyli odrobinka amunicji. Za tym o, apteczka, w której jest spinka, proszek leśniczy mnie nie interesuje. I maczety, jakieś elektroniczne złomy i tego typu bajery, białe pokrzywy. Srutu tutu. Kidi, daj se siana.
Ja tu mam obóz wielkich chanów do znalezienia. I właśnie zdaje mi się, że jestem na dobrej drodze. O kurwa. Serio? Tutaj, ta skała. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Gro. No serio. Seriously, gro! No naprawdę, musisz mnie aż tak trollować, aż tak mnie nienawidzisz. Gro. Żeby obóz wielkich chanów był odgrodzony miliardem, pierdyliardem najgroźniejszych potworów, bo ja wiem, co to jest za kamieniołom i ja wiem, co tam jest. Kurwa. Gro. Czy ty masz rozum i godność gry, porządnej gry? Czy nie mogę się tam teleportować po prostu? Zrobić, powiedzmy, rocket jumpa, cokolwiek. Dobra, spróbujemy. Hop. No, no. No! Kurwa! Strzelaj sobie pod nogi, zrób cokolwiek, wrzuć granat pod nogi, cokolwiek, ale się tam wespnij! Kurwa. Czyli się tam nie wespiesz. Dlaczego? Bo nie! Bo zakazane, bo nie wolno. Bo się tam wspinać nie wolno, bo to teren zastrzeżony. Strefa zastrzeżona. Kurwa. Ja pewnie będę musiał pokonać miliard szponów śmierci, legion kazadorów i ogólnie pierdyliard wrogów wszelakich. Bo gra będzie mi stawiać niewidzialne ściany, żebyś co byś sobie kurwa graczu nie poczynał zbyt śmiało. Dobra, nawinąłeś mi się, więc umieraj. Co byś sobie kurwa graczu zbyt śmiało nie poczynał? To my ci postawimy góry do przebycia. Bo nie może być prostej ścieżki jeszcze ze znakiem, z drogowskazem do obozu z wielkich chanów, tędy pójdź, debilu. I mamy kazadory. Tutaj za zakrętem, jak tylko tu wyjdziemy, to jest baza kazadorów. I wszyscy są...
Kurde, happy. A skrętów w bok do obozu Wielkich Chanów dalej nie ma. Bo po co? Jakieś tutaj... Chciałby jakieś obozy Wielkich Chanów. Jakieś tutaj inne tego typu rzeczy, bajery i tak dalej. Nie ma tak łatwo. No, przynajmniej chyba tędy się idzie do właściwego obozu, a jak nie tędy, to ktoś zaraz wyleci w powietrze. Powiedzcie, że tędy i powiedzcie, że nie będę musiał tłuc się z pierdyliardem szponów śmierci, nim do nich dojdę. Okej. Dobra, znalazłem to miejsce. Ha! Mam was!
That's close enough. What do you want with the Great Khans?
Co tu robisz?
Awaiting a delivery, but it's a no-show. I'm guessing that the Death Claws and the quarry have something to do with that.
Jakiego rodzaju dostawy oczekujesz?
Supplies to make chems. The NCR's the best source since they're hard to come by anywhere else. We don't really use the chems ourselves, just sell them to anybody with the caps. If it ends up hurting the NCR in the process, that's a bonus.
Pomogę ci z twoim problemem.
Is that right? What's your angle?
Bez powodu, chcę po prostu pomóc. Albo przysługa za przysługę.
All right, fair enough. You help us out and I'll owe you one. I was expecting a shipment of chemicals. It's usually in a suitcase dropped off in one of the big machines up here. Because of the death clause, I have to assume the suitcase is still in Sloan. Snoop around the place and get it for me.
No, rozumiem, porozmawiajmy o czymś innym.
Like what?
Opowiedz mi o Wielkich Chanach.
We're an independent group. We take...
Dobra. Do widzenia.
Don't...
I mogę z tobą pogadać jeszcze? Pani Meliso? Czy zjebałem?
What do you want now?
Regis twierdzi, że mam cię poprosić, abyś opowiedziała się przeciwko sojuszowi Wielkich Chanów z Cezarem.
You can ask, but why would I do that? Carl's told me all about the life in the Legion. He says I've got all the makings of a speculatory.
Czy powiedział ci, że kobietom nie wolno służyć w Legionie?
What? No, he... What do you mean aren't allowed to serve? Why would he lie about that?
Jeśli Wielcy Chanowie przyłączą się do Legionu, zostanie sprzedana jako niewolnica. Zostanie się żoną oficera, o ile będzie miała szczęście.
That lying little weasel. I almost fell for it too. All right, you've got a deal. You can tell Papa I won't support an alliance.
Czas już na mnie.
Later.
Spoko, zatem wykonamy to zadanie z tą walizką. Tylko gdzie ona jest? Dobra, zrobimy to. Ja to zrobię. Nie rób ze mnie żebraka. Sloan. Do Sloan mam się dostać. Do Sloan najbliżej będzie z północnego obozu kajdaniarzy. Zapewne to zadanie możemy też wykonać na kilka sposobów, ale skoro Melisa przekonana, w związku z czym... O! Kajdaniarze nie są mi wrodzy. Mamy u kajdaniarzy opinię miłosiernego bandziora. Dobra, więc... Mniej, więcej, mniej, więcej, ale tak raczej mniej niż więcej. Kurwa. Powinniśmy się udać w tamtą stronę.
You eyeballing me?
Tak, gapię się na ciebie. Co mi zrobisz? Dobra, ale ja poczekałbym sobie do rana, te 12 godzin. Bo lanie się po mordach ze skłonami śmierci w Sloan to nie jest zbyt nic przyjemnego. Dobra, jest mniej więcej ranek, możemy iść. Możemy iść po walizkę, zadanie nie rób ze mnie żebraka, będziemy teraz wykonywać, mam nadzieję, że wykonamy. Mam nadzieję, że nas spłony śmierci nie zjedzą, a jak nas zjedzą, to trudno. To znaczy, że jestem głupkiem i podejmuję się zadania nie na moje siły. W każdym razie Sloan to Sloan. Sloan to może być dla mnie bardzo szybka, bardzo brutalna śmierć. Bo jestem już w okolicy niebezpiecznej, ale to zadanie chyba wymagało pogadania tylko z kimś tam i nic więcej, więc po żadną walizką nie trzeba było skakać ani latać. O, oswojony kretoszczur. Dobra.
Tutaj zapewne ten kolej, co nas ostrzega.
The Deathclaws have been keeping their distance.
Kamieniarz, kamieniarz.
Hold up. There are death claws all over the damn place north of here. I'd turn back if I were you. If you want to get to New Vegas, you're better off heading east from Primm and then looping north. It's a heck of a lot safer.
Skąd biorą się te szpony śmierci?
They moved into the quarry after the powder gangers came through and made off with most of our dynamite. We shut the quarry down while we waited for the NCR to get us some more blasting sticks, but now the Deathclaws have shown up. The NCR's a no-show, and my men and I have got nothing to do but sit on our asses all day. It's damn frustrating.
Mogę rozwiązać dla was. Czy wcześniej zdarzały się problemy ze szponami śmierci?
We'd see them occasionally, but they didn't seem too keen on getting too close to the quarry. Not sure if it was the noise or all the workers. I can't believe that an entire pack moved into the quarry. I thought that kind of bad luck only happened in New Vegas.
Mogę rozwiązać dla was problem szponów śmierci.
I don't know what it is about you, but I think you could actually pull it off. Deathclaws are tough bastards, but you might be even tougher. Nobody here is any use to you in a fight against Deathclaws, but take these medical supplies. You'll probably need them. To do the job right, you've got to get rid of the pack leaders, the Mother Deathclaw and the Deathclaw Alpha Male. Should run the rest of them off.
Okej, zatem porozmawiajmy o czymś innym.
Oh.
Co to za miejsce?
This is Sloan, a camp for us quarry workers. The actual quarry, Quarry Junction, is up the road north of here. The whole thing is an NCR operation. We make cement for the NCR using the limestone we dig out with dynamite and draglines. Dirty work, but the pay's good. Wish we got paid in caps, though. Not a lot of merchants like taking NCR paper money.
Na co NCR cement?
It all gets shipped by rail over towards Boulder City and Hoover Dam. The NCR is probably building fortifications with it all.
Co to jest kopalnia zgarniakowa?
It's a big machine which moves rocks around, piles at a time. It's pre-war tech, so you need to thump it once in a while to keep it running.
Nie płacą wam kapslami?
Nope. The NCR's been trying to switch over to using paper money, just like in the pre-war days. Trouble is that the exchange rates ain't exactly fair. For example, $100 in NCR money is valued at roughly half that in caps around here. Seems like a rotten deal for us, but work is work.
Porozmawiajmy o czymś innym.
Sure.
Co mam mi powiedzieć o Nowym Vegas?
I've been there once, and I don't recommend it. It's just a way to burn through a month's pay in 5 minutes. I've seen a lot of folks come through here thinking they'll have the easy life once they get there. It never happens.
Do widzenia.
If you insist on going north,
Spoko.
For now.
Tutaj kamieniarz, kamieniarz.
I hope they don't close the quarry.
A my mamy, zdaje się, wejść tutaj. Biuro kopalni. I czy mamy z kimś pogadać, czy co? A, walizka. Teraz mamy pogadać z tym, z Chompem Lewisem o pustej walizce w jego gabinecie. Okej, dobra, pogadajmy z tobą.
You need something?
Poszukuję walizki wypchanej środkami chemicznymi dla przyjaciela. Wiesz coś na ten temat?
Ah, yes. I think I know which friend you mean. Even if there weren't death claws in the quarry, there'd still be no delivery. The supplier, a guy in Primm named Tyrone, is a cheating son of a bitch who won't deliver even though he's already been paid in advance.
Skąd znasz Melisę?
She's my daughter. Takes a little too much after her mother, rest her soul, but she's happy with the Great Khans, and that's enough for me.
Czy Tyrone już cię wcześniej kiedyś oszukał?
He's always been shady, but this is the first time he's outright screwed me.
Nie obchodzi was, że pomagacie wielkim Chanom?
I'm just a middleman. The Great Khans are a hard group, and some of them are no good. But they're not all the same. I believe in the NCR, but that doesn't make it right for them to roll over anyone who doesn't want any part of them.
Złożę Tyronowi wizytę.
Good luck.
Spoko, więc na szybkiej podróży na mapie świata do Prim, czy raczej Drive in California Sunset, bo tam jest bliżej. I składamy kolesiowi niemiłą wizytę pod tytułem Czemu koleś jeśli dostawy nie są w terminie? Why? Dlaczego dostawy nie są w terminie? I gdzieś tu za kawałeczek powinieneś być.
Okej, pogadajmy.
Hey, hey, what can Tyrone do for you?
Przyjaciel ze Slum przysyła mi po jakieś zapasy chemiczne.
You trying to get me busted? Keep your damn voice down. Lieutenant Hayes already has his eye on me. Look, I already told Chomps the NCR is getting suspicious of all these misplaced supplies. Bigger risk means bigger cost. 300 caps bigger.
Powiem jedno słowo, a dostawami do Nevady zajmie się zamiast ciebie ktoś inny.
I've reconsidered my position, and I think it would be in my best interest if I were to sacrifice my profit on this particular deal.
Chemikalia lecznicze dodano. Ale my trzymamy stronę NCR, zasadniczo, a nie Wielkich Chanów, więc... Panie Hayes!
Hello.
A, gdzie pan jest? Kurde. Hayes! Imbecylu. Potrzeba mi cię. To jest twój pieprzony namiot, panie Hayes. Więc dlaczego tam pana nie ma? Tu też cię nie ma. Hayes, you fucking bastard! Gdzie cię wywiało? Dobra, widzę, że muszę zaczekać do nocy. Mam nadzieję, że to mi nie popsuje questu, mianowicie poparcia Melisy i tak dalej, ale chyba nie, nie powinno. 11, 12, teraz powinieneś siedzieć w środku. To jest twój namiot, powinieneś spać. Tu, gdzieś. Spać.
We won't go quietly. The Legion can count on that.
Tylko dobra, skoro Hayesa nie ma, to ja to pierdzielę. A, jesteś w Camp Forlorn Hope. Spoko. No to kawałeczek stąd. Weź się, kurde, koleś wybrał na wycieczkę. Dobra, gdzie w okolicy jesteś?
Nelson's back in our hands. Hope we can defend it this time.
Tę stronę mniej więcej?
Dobra, jaki wrogowie w pobliżu? A. Nawet nie mam zbroi Bractwa Stali, więc nie ma, więc jacy wrogowie, what the fuck, gro. Poczekajmy godzinkę. I teraz, gdzie jest porucznik Hayes? Gro. Kiedy cię pytam grzecznie, odpowiadaj mi grzecznie. O, tu jesteś.
Yeah?
Tyron sprzedawał zapasy prochu wielkim chanom. Trzymaj, mam to od niego. Albo nie, atak na więzienie był wielkim sukcesem.
I'm not surprised. Criminals like to act tough, but they're no match for military discipline.
Tyron sprzedawał zapasy prochu wielkim chanom. Trzymaj, mam to od niego.
Tyrone wasn't authorized to deliver any of this. There were reports of our supplies being used by the Great Khans to make illegal chems. Until now, we've never had any hard evidence. Most of the chems end up with the Fiends, a group of crazies the NCR tangles with regularly. We'll have to conduct a thorough investigation of all our quartermasters and crack down on sloppy record keeping. Thank you. Other than Tyrone, were any other NCR citizens involved in this smuggling operation?
Nie, nie było nikogo więcej.
All right. Thanks for all your help.
Tego nie będę donosił, tylko na tego.
Sir?
Spoko. Ukończyliśmy zadanie, zatem pora zrobić save all. I dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.